Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie szóste. Rozwiąż graficznie równanie. No i mamy sześć podpunktów. W tym zadaniu będziemy korzystać z własności wartość bezwzględna a minus b to to samo co wartość bezwzględna z b minus a. W podpunkcie a nasze równanie ma postać wartość bezwzględna z x plus trzy jest równe minus jeden. Tutaj nie musimy przekształcać równania, zatem opisujemy jako f od x lewą stronę równania, czyli wartość bezwzględna z x plus trzy, a jako g od x prawą stronę równania, czyli minus jeden. No i teraz musimy narysować wykresy tych dwóch funkcji w jednym układzie współrzędnych. Najpierw przyjrzyjmy się funkcji f od x, jest opisana wzorem wartość bezwzględna z x plus trzy, zatem wykres tej funkcji powstaje poprzez przesunięcie wykresu funkcji wartość bezwzględna z x o trzy jednostki w lewą stronę. Funkcja g od x to prosta przechodząca przez y równy minus jeden. No i teraz popatrzmy. Wartość bezwzględna z x miałaby wierzchołek w początku układu współrzędnych. No i wykres tej funkcji wartość bezwzględna z x został przesunięty o trzy jednostki w lewą stronę, czyli przesuwamy ten wierzchołek o trzy jednostki i tak powstaje funkcja f od x opisana wzorem wartość bezwzględna z x plus trzy. No i druga funkcja g od x równa się minus jeden, czyli y równy minus jeden i mamy tutaj prostą g od x. No jak widzimy, w żadnym miejscu wykresy tych funkcji się nie przecinają. Zatem równanie wartość bezwzględna z x plus trzy równa się minus jeden jest równaniem sprzecznym i nie ma rozwiązań. Podpunkt B. Nasze równanie ma postać wartość bezwzględna z jeden minus x jest równe cztery. No i tutaj już musimy skorzystać z tej własności, yy, którą opisaliśmy na początku zadania, czyli wartość bezwzględna z a minus b to to samo, co wartość bezwzględna z b minus a. Zatem przekształcamy nasze równanie. Mamy w wartości bezwzględnej wyrażenie jeden minus x. Wolno nam te wyrazy zamienić, czyli jest to to samo, co wartość bezwzględna z x minus jeden. I to jest równe cztery. No i teraz lewą stronę równania opisujemy jako f od x, czyli widzimy, że wykres funkcji f od x powstaje poprzez przesunięcie wykresu funkcji wartość bezwzględna z x o jedną jednostkę w prawo tym razem. A druga funkcja to prosta przechodząca przez y równy cztery. No i wykonujemy rysunek. W jednym układzie współrzędnych rysujemy funkcję f od x i g od x, czyli f od x widzimy, że wierzchołek został przesunięty o jedną jednostkę w prawo, i g od x przechodzi przez y równy cztery. No i teraz szukamy miejsc, w których te funkcje się przecinają. Czyli najpierw przecinają się w tym miejscu, czyli x równa się minus trzy, a następnie tutaj, czyli x równa się pięć. I to są rozwiązania naszego równania. Podpunkt C. Mamy równanie w postaci wartość bezwzględna z cztery plus x jest równe jeden. No wiemy, że dodawanie jest przemienne, czyli najpierw przekształcamy równanie, czyli otrzymujemy wartość bezwzględna z x plus cztery jest równe jeden. No i teraz przechodzimy do rysunku, czyli jako f od x opiszemy sobie wartość bezwzględna z x plus cztery, a jako g od x jedynkę. No i teraz wykres funkcji f od x powstaje poprzez przesunięcie wykresu wartość bezwzględna z x o cztery jednostki w lewo, a g od x to prosta przechodząca przez y równy jeden. Wykonujemy rysunek, czyli najpierw wartość bezwzględna przesuwamy wierzchołek o cztery jednostki w lewo i mamy wykres funkcji f od x opisanej wzorem wartość bezwzględna x plus cztery, a następnie g od x równa się jeden, czyli prosta przechodząca przez jedynkę. No i szukamy miejsc przecięcia tych dwóch funkcji. Czyli pierwszy, pierwsze miejsce przecięcia znajduje się w tym miejscu, zatem odczytujemy x jest równy minus pięć, a następnie w tym miejscu, czyli x jest równy minus trzy. Podpunkt D. Nasze równanie ma postać minus x minus dwa równa się zero, czyli przekształcamy równanie, korzystając z tej własności na początku zadania, czyli zamieniamy te dwa wyrazy w wartości bezwzględnej, zatem otrzymujemy dwa minus minus x. Dwa minusy dają nam plus, czyli otrzymujemy wartość bezwzględna z dwa plus x równa się zero. No i wolno nam te wyrazy zamienić miejscami, ponieważ dodawanie jest przemienne, czyli otrzymujemy wartość bezwzględna z x plus dwa równa się zero. No i teraz pierwszą funkcją f od x będzie funkcja opisana wzorem wartość bezwzględna z x plus dwa, a drugą funkcją będzie funkcja g od x opisana wzorem zero, czyli po kolei. Najpierw f od x jest to wykres funkcji wartość bezwzględna z x przesunięte o dwie jednostki w lewo, a funkcja g od x to prosta przechodząca przez y równy zero. Czyli najpierw wartość bezwzględna, przesuwamy ją o dwie jednostki w lewo i g od x pokrywa się w tym przypadku z osią x, bo y równy zero znajduje się w tym miejscu. No i jak widzimy, mamy tylko jedno rozwiązanie tej tego równania, ponieważ mamy jeden punkt wspólny. Odczytujemy x jest równy minus dwa. I to jest nasze rozwiązanie. I podpunkt E. Mamy równanie opisane wyrażeniem wartość bezwzględna z minus x plus pięć jest równe trzy.
Najpierw yy, przekształcamy równanie, dodawanie jest przemienne, czyli to, tę wartość bezwzględną mogę zapisać jako pięć minus x. No i teraz korzystamy z tej własności z początku zadania, czyli wolno nam te wyrazy zamienić miejscami, zatem otrzymujemy wartość bezwzględna z x minus pięć jest równe trzy. No i przechodzimy do rysunku, czyli najpierw funkcja f od x opisana będzie wzorem wartość bezwzględna z x minus pięć, a funkcja g od x będzie równa trzy. Czyli f od x powstaje poprzez przesunięcie wykresu funkcji wartość bezwzględna z x o pięć jednostek w prawo, a funkcja g od x to prosta przechodząca przez y równy trzy. No i przechodzimy do rysunku. Najpierw przesuwamy wierzchołek wykresu funkcji wartość bezwzględna z x o pięć jednostek w prawo, czyli tu mamy wykres funkcji f od x opisanej wzorem wartość bezwzględna z x minus pięć, a tu mamy prostą przechodzącą przez y równy trzy. No i odczytujemy punkty przecięcia tych wykresów tych funkcji, czyli najpierw ten punkt, zatem x jest równy dwa, a następnie ten punkt, x będzie równy dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, czyli mamy dwa rozwiązania. I podpunkt F, nasze równanie opisane jest w następujący sposób. Wartość bezwzględna z minus x minus sześć jest równe trzy. Najpierw przekształcamy nasze równanie, czyli wolno nam zamienić te wyrazy miejscami, czyli mamy sześć minus minus x, dwa minusy dają nam plus, czyli mamy sześć plus x, no i wolno nam zamienić te wyrazy w nawiasie, ponieważ dodawanie jest przemienne, czyli wartość bezwzględna z x plus sześć równa się trzy. No i rysujemy wykresy tych dwóch funkcji, czyli pierwsza to f od x równa się wartość bezwzględna z x plus sześć, a druga to g od x równa się trzy. F od x powstaje poprzez przesunięcie wykresu f, yy, wartość bezwzględna z x o sześć jednostek w lewo, a g od x to prosta przechodząca przez y równy trzy. No i teraz popatrzmy. Przesuwamy wierzchołek wykresu funkcji wartość bezwzględna z x o sześć jednostek w lewo, czyli tu mamy wykres funkcji f od x i prostą przechodzącą przez y równe trzy. Szukamy punktów przecięcia wykresów tych funkcji, czyli najpierw mamy ten punkt, zatem minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery, minus pięć, minus sześć, minus siedem, minus osiem, minus dziewięć, a następnie ten punkt, czyli x równy minus trzy. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.